Witajcie, witajcie, kryptowariaty. Dzisiaj będzie kolejny filmik o NFT. Mianowicie o giełdach NFT. No to najprostszy jest właśnie sposób inwestowania w NFT, bo my kiedy nie kupiliśmy jakieś NFT, to to NFT zawsze szło w dół. Także myśleliśmy, trzeba znaleźć jakiś bezpieczniejszy i prostszy sposób zarabiania na NFT. No i takim właśnie sposobem jest po prostu kupowanie albo NFT z gier, dobrych gier, albo właśnie giełd NFT. Więc mówiliśmy o Open, ostatnio o, jak ta giełda się nazywa? Uwaga, uwaga, zaraz, LooksRare, ok. O LooksRare mówiliśmy, gdzie LooksRare ma bardzo dobry stosunek tego, ile zarabiają, do tego, jak są wyceniani. No a niedawno, bodajże dzisiaj, jeden gościu właśnie z OpenSea daje nam informację tutaj, że oni zwalniają 20% swojej drużyny. To znaczy, że nie mają pomysłu na rozwój. Ostatni ruch, jaki zrobili, to OpenSea wszedł na Solanę i tyle. Nie ma nic ciekawego, jak tu użyć tokenu, ble, ble, ble. Tak jak jest w LooksRare. No niewiele się tu dzieje, bo tokenu nie mają właśnie. Nie wiem, czy będzie ten token, czy nie będzie. No ale fakt, że zwalniają ludzi zamiast tutaj, jakby się dobrze rozwijali, to by potrzebowali nowych talentów, prawda? A fakt jest taki, że 20% swojej drużyny zwalniają. To znaczy, że poza tym, że jest to pierwszy rynek NFT na świecie i że dzięki temu właśnie zyskali takie właśnie taką pozycję, jaką mają, no to nic nowego nie mogą wymyśleć. I nam się wydaje, że przez ten właśnie fakt mogą przegrać walkę bycia tym numerem jeden, jeśli chodzi o giełdę NFT na świecie. Więc my raczej inwestujemy i jesteśmy za LooksRare oraz drugą taką platformę, którą chcieliśmy Wam pokazać, którą jest X2Y2. Jest to również bardzo dobra platforma z bardzo dużym wolumenem sprzedaży. Dopiero niedawno się o niej nauczyliśmy. Także będziemy planować zakup tej właśnie tych tokenów, bo są dostępne. Zobaczycie sobie volume. No i możecie sobie porównać na przykład najważniejsze, czyli Bored Ape Yacht Club ma 963 Ethereum, jeśli chodzi o wolumen. OpenSea z tego ma, uwaga, 496, czyli połowę. LooksRare nie ma w ogóle.
A X2Y2 ma 467. Czyli najważniejsza kolekcja jest dużo lepiej tradowana na X2Y2. I popatrzcie sobie na inną, na OpenSea na przykład popularną teraz jest Artblocks, powiedzmy. Artblocks na LooksRare też nie widać. Na X2Y2, uwaga, też nie ma. Zobaczmy coś innego. Coś bardziej. O, ziemię z Bored Ape Yacht Club, czyli Otherdeed, ta. Otherdeed to Other Side. Czyli to jest po prostu ziemia w metaversie Bored Ape Yacht Club. Na LooksRare Otherdeed ma 44 Etherea tylko wolumenu. Na X2Y2 86, czyli dwa razy więcej. Dalej. Coś innego może ENS 310 Ethereumów. 310 Ethereumów ENS. Na LooksRare to są Ethereum Name Service, też popularne ostatnio. Na pierwszej dziesiątce nie ma. Na X2Y2 ENS jest 9, 47. Czyli widać, że cały czas OpenSea dominuje, ale LooksRare i X2Y2, tu nawet patrzymy w jeden dzień, może byśmy patrzyli na 7, było bardziej wyrównane. No X2Y2 już goni powoli OpenSea, no chyba przegonił w tym momencie LooksRare. Stakeowanie ich tokenu płaci 80 parę procent, czyli też trochę więcej niż LooksRare. Czyli jak będziemy zainwestowani tutaj w te obie giełdy, to powinniśmy być ok, jeśli chodzi o no, zaangażowanie w tych właśnie giełdach NFT. Policzmy tutaj teraz OpenSea całkowite, powiedzmy, pierwszych pięciu kolekcji, jaki oni mają tutaj wolumen. No więc w ostatnich 7 dniach mamy jakiś Saudis, czyli 7, powiedzmy, będziemy zaokrąglać, 7 i 6 to 13 i 6 to 19, powiedzmy 20 plus 3, 23 i plus 3, 26, 26 tysięcy Ethereumów. O, teraz pasuje. 26 tysięcy Ethereumów, czyli jakieś 26 milionów wolumen na OpenSea. 26 tysięcy Ethereumów, tak? Zobaczmy LooksRare, czy to jest też 26 tysięcy Ethereumów? Na pewno nie. Ale jest 14. O, 24, 28, 31 powiedzmy, to bardzo blisko, więcej niż w OpenSea LooksRare. O, popatrz, to się Terraforma Labs jakieś ma 14 tysięcy, a na OpenSea to ma ile? Tego to w ogóle nie ma. Okej, to top 5 ma większy wolumen na LooksRare, jak się okazuje, w ostatnich 7 dniach niż na OpenSea, ale jeszcze raz to policzymy. 7,5, 6, <laughs> policzymy bez tych końcówek, 6 i 7, 13 i 6, 19, 22 i 3, 25. 25 w ciągu ostatnich 7 dni tylko. A LooksRare? No to już widać, że więcej. Okej, a X2, Y2? To w ogóle nie ma porównania. 60, 30. No można powiedzieć, że X2, Y2 rozwala, przynajmniej ostatnie 7 dni. Token, jakbyście chcieli zobaczyć, po ile jest, to jest tani, jest wyceniany na no dużo mniej niż LooksRare w tym momencie. A jeśli chodzi o wolumeny, to wiadomo, że mają więcej, nie? Token jest wyceniany, a dzisiaj do góry poszedł. 20 centów, co daje im market cap tylko 22 milionów i pełni diluted waluacja, czyli wycenę niecałe 200 milionów. Czyli 22 i 200, a jakbyśmy popatrzyli na Lux w tym momencie, 22 i 200, a LooksRare no na pewno więcej. 150 i 300. No więc market cap jest 7 razy mniejszy, dobrze mówię? Tak. 6, 7, 7 razy mniejszy niż LooksRare, a wolumen transakcyjny na X2Y2 jest, no z tego co widać, co najmniej 2 razy, 3 razy większy. Więc no lepiej się podzielić na dwa obozy, mieć oba tokeny, żeby mieć pokryte już te NFT i czekać, który z nich przejdzie na pozycję numer 1 i pokona OpenSea. Wydaje nam się, że w tym momencie chyba X2Y2 jest na lepszej pozycji niż LooksRare, no ale czas pokaże. Wiadomo, wszystko to rozwiąże się, bo ujawni się nam w rynku byka, jak będzie więcej ludzi rzuci się na to. Zobaczymy, kto wtedy będzie miał lepszą strategię promocyjną, będzie no, listował te lepsze NFT. No ale będąc w tych dwóch giełdach, na pewno mamy bardzo dobrą pozycję, jeśli chodzi o kolejny rynek byka. No i tą rewolucję NFT, o której mówiliśmy w poprzednich filmach. Także polecamy. Oczywiście LooksRare jest spoko, dalej będziemy tam sobie trzymać, ale na pewno chyba dodamy i polecamy, nie polecamy, bo to nie jest właśnie żadnej porady inwestycyjnej tutaj Wam nie dajemy, ale mieć taki tokenik X2Y2 w razie czego na pewno nie zaszkodzi. Pozdrawiam.